Siemano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w tym filmie, w którym przedstawię Ci najlepsze ustawienia do najnowszego Warzone. Postaram się to przedstawić tak, aby dobrać te ustawienia pod Twój sprzęt, pod Twoją kartę graficzną, pod Twój procesor. Także spróbujemy tutaj wymaksować FPS-y, nie tracąc przy tym dobrej widoczności. Także co, zapraszam do oglądania. Jesteśmy już w grze i zanim przejdziemy sobie do ustawień graficznych, to pierwsze, co chciałbym, żebyś sobie włączył, to wejdź sobie w ustawienia, następnie interfejs i tutaj w zakładce telemetria włącz sobie czas karty graficznej i czas procesora. Dzięki temu będziemy mogli sobie sprawdzić, co nas bardziej ogranicza, czy bardziej ogranicza Cię Twoja karta graficzna, czy bardziej procesor, czy masz bottleneck. Więc powiedzmy, że w grze będziesz miał czas karty graficznej dwa razy większy niż czas procesora, to znaczy, że twoja karta graficzna cię ogranicza i pod to będziemy sobie po prostu wtedy dobierać ustawienia, tak? Więc w ten sposób sobie to włączasz. No i co? Przejdźmy sobie już do ustawień grafiki. Więc wchodzimy tutaj w zakładkę wyświetlanie, od tego sobie zaczniemy. No i pierwsze co, to tryb wyświetlania. Ja mam ustawione na pełny ekran bez ramki, dlatego że jak streamuję, mam też trzy monitory, więc po prostu często sobie alt-tabuję gierkę, raz coś robię na jednym monitorze, raz na drugim, więc to mi po prostu ułatwia. Natomiast jeżeli ty grasz po prostu bez żadnego streamowania, masz jeden monitor bądź telewizor, to najlepiej ustawić sobie pełny ekran ekskluzywny, masz wtedy najmniejszy input lag. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, no to oczywiście ustawiasz sobie swój główny. Karta graficzna, jeżeli masz dwie, bądź masz też zintegrowaną, no to ustawiasz sobie oczywiście tą główną, tą najmocniejszą, na której chcesz grać. Tutaj oczywiście będzie to zblokowane w momencie, gdy masz pełny ekran bez ramki. Jeżeli będziesz miał ten pełny ekran ekskluzywny, to i tak ustaw sobie te najwyższe wartości. Format obrazu automatycznie, to zależnie od proporcji monitora. No i co? Tutaj mamy takie ustawienie, uruchom ponownie wstępne wczytywanie shaderów. Jeżeli robisz ogólnie jakieś większe zmiany w ustawieniach grafiki, to pod sam koniec polecam sobie właśnie to odpalić. No i po restarcie na nowo nam się załadują te shadery pod nasze ustawienia, więc generalnie po tych wszystkich ustawieniach, które sobie dzisiaj zmienisz, na samym końcu klikasz sobie to, albo możesz sobie na początku nawet sobie to kliknąć, potem resetujesz gierkę i to się na nowo czyta. Ok, korekcja gamma, jeżeli grasz na monitorze, to 2.2, jeżeli grasz na telewizorze, no to 2.4. Jasność, tutaj no jest to troszeczkę bardziej pod siebie, ja generalnie ustawiłem sobie to na 55, tak żeby, no właśnie tak jak było tutaj według tego Mniej widoczne, ledwo widoczne, dobrze widoczne, ale to też zależy troszeczkę od twoich ustawień wyświetlacza, tak? Jeżeli masz bardzo jasny monitor na przykład, bardzo jasno na monitorze, no to tutaj możesz sobie to, no po prostu ustawiasz to pod siebie, tak? Ogranicz mysz do okna gry, oczywiście ustawiasz sobie to na wyłączone. Nvidia Reflex, ja ogólnie polecam sobie to włączyć i teraz tak, jeżeli twój czas karty graficznej jest wyższy niż procesora, to zostaw po prostu na włączony, tak? Natomiast jeżeli twój czas procesora jest wyższy, to wtedy podkręć sobie bardziej kartę graficzną, czyli włączone plus wzmocnienie. Ustawienia trybu Eco, daj sobie tutaj na niskie zużycie, to generalnie nie zmienia nic w grze, jedynie w menu. Synchronizacja pionowa tutaj wyłączymy i wyświetlanie w menu też wyłączymy. Jeżeli chodzi o limit klatek na sekundę, to ja generalnie w menu wolę sobie ustawić na 60, żeby mi to po prostu nie używało mocno grafiki w momencie, gdy jestem w menu, bo po co? W grze oczywiście na maksa. Tutaj na nieaktywnym oknie możesz sobie ustawić na 30. Ja natomiast mam ustawione na 60, dlatego że jak streamuję i alt tab zrobię, to i tak wtedy macie streama w 60 FPS-ach, tak? Tryb skupienia, ja tutaj polecam ustawić sobie to na 0, bo akurat przy tym traci się dość sporo FPS-ów. No i co? Na sam koniec klikasz sobie zastosuj ustawienia i to wszystko z tej zakładki, więc możemy przejść sobie do kolejnej, czyli jakość. Na początek gotowe ustawienia możemy ustawić sobie na minimalne, ponieważ dzięki temu większość ustawień będzie już ustawione tak docelowo jak chcemy. Może Ci się przy tym zmienić rozdzielczość renderowania, więc ustawię sobie to z powrotem na 100. Jeżeli byłoby to zlokowane, to musisz sobie przestawić skalowanie, wyostrzanie. Ja generalnie najbardziej tutaj polecam Fidelity FX CAS, ponieważ no, dzięki temu ta gra się robi zdecydowanie bardziej ostra. Moim zdaniem to jest bardzo fajna opcja, żeby po prostu nie ucierpiała widoczność w grze, tak? Bo oczywiście no będzie tutaj to kosztowało trochę FPS-ów, ale jednak no musimy widzieć wrogów, co nie? No nie można tutaj troszeczkę tego olewać. Natomiast jeżeli twój czas karty graficznej jest 2 razy, 3 razy większy, masz problemy z FPS-ami, no to pomyśl jednak w momencie, gdy masz kartę Nvidia o Nvidia DLSS lub Nvidia Image Scaling. Jeżeli masz zatem AMD, to FSR 1 bądź 2.1. Ja jednak najbardziej polecam właśnie to Fidelity FX CAS i tutaj troszeczkę pod siebie to ustawiasz, natomiast ja polecam 75. Rozdzielczość dynamiczną zostaw sobie wyłączoną, to jest raczej dla osób, które mają bardziej problemy z FPS-ami, natomiast tak czy siak polecałbym tego sobie nie włączać. No i przechodząc dalej, Path Tracing, zostawiamy sobie to na wyłączone. Docelowa skala VRAM, no tutaj zależnie od tego, ile masz gigabajtów tego VRAMu, natomiast ty możesz sobie to ustawić na 90.
Cieniowanie ze zmienną wartością. Tutaj polecam sobie to włączyć, ponieważ działa to tak, że obniża delikatnie jakość tekstur poza naszym polem widzenia. Generalnie nie zauważa się tego, a jednak daje dużo FPS-ów. Poziom rozdzielczości tekstur możesz sobie ustawić na bardzo niski. Generalnie tutaj troszeczkę zależy od tego, ile masz właśnie tego VRAMu, tak? Jeżeli masz 6 giga, no to ten bardzo niski najlepiej. 8 giga niski, 10-12 giga normalny, a 16 i więcej, no to ustawię sobie na wysoki. Generalnie nie ma tutaj bardzo dużych różnic w FPS-ach, powiedzmy między bardzo niskim a wysokim to jest 5 FPS-ów różnicy. Natomiast no, zależnie od twojego VRAMu możesz sobie to właśnie ustawić, tak? Jeżeli chcesz, żeby tego VRAMu było więcej wolnego, no to jednak zostawię sobie na bardzo niski. Dalej, poziom filtrowania zostawię sobie na niski, głębia ostrości wyłączone, poziom szczegółów niski, rozdzielczość efektów cząsteczkowych bardzo niski, ślady pocisków wyłączasz, niezmienne efekty również wyłączasz, poziom jakości shaderów na niski, streamowanie tekstur na życzenie wyłączone i jakość streamowania lokalnych na niski. Dalej, cienie, jakość cieni ustawimy sobie tutaj na niski, poziom cieni w obszarze ekranu wyłączony, zamknięcie środowiska wyłączone, poziom odbić wyłączone, poziom jakości statycznych tutaj na low, teselacja wyłączona, jakość wolumetryczna na niski, poziom jakości opóźnione fizyki wyłączony, siatka pogodowa wyłączymy i jakość wody wyłączone. I zastosuj ustawienia, to wszystko z zakładki jakość. Ostatnia zakładka widok i tutaj zaczynamy od pola widzenia, czyli Field of View. Ja generalnie od zawsze gram sobie na 120, no bo dzięki temu właśnie widzimy, mamy po prostu największe pole widzenia, tak, i w momencie gdybyśmy mieli ustawione na 100, a gdzieś nam tutaj wróg przebiegnie, no to go wtedy nie zauważymy, więc ja wolę mieć na te 120. No i co? To w zasadzie tyle. Pole widzenia przy celowaniu przez przyrządy bardzo polecam sobie ustawić na zależne. Pole widzenia broni szerokie, żeby ta broń wyglądała na mniejszą. Tak samo pole widzenia w pojeździe. Z trzeciej osoby, no to w Warzone rzadko się to przydaje, jedynie jak lecimy sobie na spadochronie. Polecam sobie ustawić na 70. Rozmycie świata oczywiście wyłączone, rozmycie broni również wyłączone, efekt ziarna na 0, żeby nie było właśnie żadnego tego szumu wizualnego. Ruch kamery pierwszoosobowej i trzecioosobowej tutaj zależy nam na tym, aby to było na najmniejszy, no bo tutaj powoduje to właśnie to, że po prostu kamera nam się trzęsie. Nie chcemy tego oczywiście, co nie?
I te trzy ostatnie ustawienia to już myślę taka kwestia osobista, tak? Ten tryb trzecioosobowy to jest nieważne, kamera obserwatora to i tak w trakcie gry można sobie zmienić po prostu przyciskiem, odwrócony błysk, no czy właśnie jak dostaniemy flasha, czy będzie na biało, czy nie, no to myślę, że właśnie kwestia jest dla osób, które właśnie czy tam mają tą problemy ze światłoczułością, czy nie. Kwestia osobista. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ustawienia w grze. Przejdziemy sobie teraz do ustawień w konfigu w plikach gry. Aby przejść do naszego pliku z konfigiem, wchodzimy sobie w ten komputer, następnie dokumenty, Call of Duty, Players i tutaj w tym folderze szukamy sobie pliku o nazwie options.4.code23. Lepiej zróbmy sobie kopię zapasową, gdzieś tutaj na przykład do folderu dokumenty, ja już taką kopię sobie zrobiłem. W razie gdybyśmy mieli sobie coś skopać, to sobie szybko po prostu do poprawnego konfigu wrócimy, tak? Jeżeli mamy kopię już zrobioną, to otwieramy sobie ten plik za pomocą notatnika. Możemy sobie ustawić, żeby zawsze otwierać pliki tego typu za pomocą notatnika i oczywiście zanim to zrobimy, musimy upewnić się, że mamy grę wyłączoną całkowicie. Gdy już jesteśmy w konfigu, to pierwsze, na co patrzymy, to renderer worker count i tutaj musimy wartość sobie ustawić wedle tego, jaki mamy procesor. Więc pierwsze co, to wchodzimy sobie w menedżer zadań, następnie wydajność i CPU. Patrzymy sobie, ile nasz procesor ma rdzeni i ile ma procesorów logicznych i ustawiamy sobie tą liczbę właśnie według tego. Czyli w moim przypadku, gdy mam 10 rdzeni i 20 procesorów logicznych, ustawiam sobie tą wartość na 7. Natomiast gdy zamiast Intela masz AMD, to ustawiasz sobie tą samą liczbę rdzeni, bądź dodajesz plus 1. Czyli jeżeli masz 8 rdzeni, to ustawiasz 8 bądź 9. Dalej musimy sobie poszukać ustawień, więc w tym celu najlepiej kliknąć sobie Ctrl F i zaczynamy sobie od ustawienia Corpse Limit. I tutaj domyślną wartość mamy 28, zmieniamy to na 0. Dalej schodzimy niżej na Show Blood, zmieniamy to na False. Dalej Blood Limit na True. Jeszcze niżej Blood Limit Interval na 2000. Show Brass na False. OK. Teraz szukamy sobie kolejnej opcji i będzie to Texture Filter. Tutaj kopiujemy sobie tą drugą opcję, czyli Texture Filter Linear. Kopiujemy sobie tyle i wklejamy.
Ok. Kolejna opcja będzie troszeczkę niżej. Corpses Culling Threshold. Kopiujemy sobie tą 0 500 tysięcy i wklejamy. Dalej Subdivision Level. Tu ustawiasz sobie to na 0. Zjeżdżamy troszeczkę niżej i mamy tutaj Sun Shadow Cascade. Zmieniamy to na Low One Cascade, czyli kopiujemy sobie tutaj tą opcję. OK. Dalej musimy sobie wyszukać i będzie to Reflection Probe Relighting. OK, i zmieniamy to na 1. Znowu wyszukujemy GPU Upload Heaps i zmieniamy to na false. Generalnie w tej opcji, jeżeli jesteś bardzo ograniczony z kartą graficzną, to zostaw to na true, ale w 99% lepiej będzie to ustawić na false. I ostatnia opcja tutaj poniżej, zmieniamy to na false. OK. I to będzie wszystko. Pamiętaj, aby zapisać sobie ten plik. Potem zamykasz sobie ten config, odpalasz sobie gierkę, poczekaj, aż załadują się na nowo shadery, no i możesz korzystać z gierki w wysokich FPS-ach. No i to by było na tyle. Pochwal się w komentarzu, ile FPS-ów zyskałeś dzięki tym ustawieniom. No i co? Do następnego. Siemo, siemo!